Kurde, pogoda jest piękna, ale coś się osadzało w nocy. Minus jeden było. No i samochód cały do skrobania był. No i asfalt miejscami też jest bielutki. Ale słoneczko świeci cudownie. Według prognozy osiem godzin dzisiaj słońca. Także pasuje. Aż będzie się chciało pracować. Tylko trzeba najpierw dojechać do domu. A drogi są jakie są. A w tym niestety jest wielosezon. Jak przyjedzie z Francji auto na wielosezonie, to jest tragedia. Niby miszlenki, ale wam powiem, na śliskim to się tak trzymają jak letnie prawie, że. Te mamie, co kupiłem Nokiany, no to jeszcze jako tako się trzymają, ale pewnie dlatego, że, że były nowe, a teraz ich drugi sezon idzie. Ale tak to to ja osobiście to osobny komplet zima, osobny lato i to jest to. Bo te paręnaście procent to, to może niekiedy uratować. Hu, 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 ale tu się bieda zrobiła. <laughs> Ostatnie taczki drewna na opał. Przydałoby się do lasu podskoczyć i przywieźć. No, co nie zmienia faktu, że od czwartku w prognozie już jest ocieplenie na plusie. Od czwartku czy nie? Coś takiego. Dzisiaj minus jeden, zapowiadali minus dwa. Na jutro, to znaczy na kolejną noc minus cztery zapowiadali, też jest minus jeden i tak minus jeden, minus dwa. To się waha. No i od tam czwartku czy któregoś dnia już prognoza pokazuje na plusie. Ciekawe, czy już koniec zimy, czy nie? Ptaszki gdzieś tu słychać. A, sroki. Także ten. Ładuję to drewno i, i do piwnicy wiozę. Zawio- no, wszystko muszę zawieźć. Mm, jak ładnie mama tutaj wyrównała grabkami. No i w sumie ziemi wystarczyło, nie? Tak mi się zdawało, jakby mało było. Wczoraj. No, wy to widzieliście w poprzednim filmie. Jak to zasypywałem. Taczkę jeszcze muszę podpompować, bo ma mało, mało powietrza w oponie. Nawet zera nie pokazuje.
Takie zero pół. Wystarczy, wystarczy zero pół. Kurde, wentyl mi się przekrzywił, ale już mi się nie chce go prostować. Znaczy pewno nie mi. Pewnie już od długiego czasu tak jest. Przydałoby się powietrze rozprowadzić, nie? Tutaj za tą zapiętrówką wkopać ten wąż. No, od wody chyba by był dobry, czy nie? Czy jakiś inny by musiał być? Tutaj do sprężarki, tutaj gdzieś go pociągnąć sprężone, tam po ścianie zejść i na prawo i na lewo. Na prawo to do domu, gdzieś tam dojść, do piwnicy, a na lewo do przechowalni. I by było pięknie. Te pistolety do pompowania, do przedmuchiwania z tą spiralką i, i by się od czasu do czasu takie coś przydało. A tutaj myślimy te folie powiesić, żeby tutaj chłodem nie wiało. Aczkolwiek już te ściany chyba wyschły prawie, że szybko schnie. No, ale też grubo nie było w sumie. Na początku to tu miałem ten zamysł, żeby właśnie folię plandekę powiesić i na grzewnicę tu wstawić w razie, jakby takie większe mrozy miały być, ale minus jeden na zewnątrz to nie wiem, czy tu dolatuje ta temperatura na minusie, czy nie. Wiatru nie było, więc może koło zera tu być. Dobra. Jakoś strasznie dużo na minusie też nie jest, także nic się z tym nie powinno stać. <clears throat> Nie? Podwórze trochę obeschło. Czy coś? Nie zdawało mi się. Tutaj już mam wszystko zebrane. Elegancki plac. Jeszcze muszę kilka taczek z drewutni tam zawieźć do piwnicy, żeby było na rozpałkę. Bo to na rozpałkę to się tak średnio nadaje. <laughs> Trochę mokrawe i trochę grubowe. Jak na razie tyle mam tego grubego i tyle tych śmieci. Teraz suche. Kogut przy wiadrze ospą mówi, że masę robi jeszcze.
Że jeszcze jest za lekki. Lżejszy od indyka troszkę. Musi indykowi dorównać. Fajnie. Stał wcześniej, jak jeszcze te ważniak był. To koło, koło nich stał. Koło dwóch psów fajnie to wyglądało. No, drewna to my jeszcze ciutkę mamy. Do wiosny wystarczy. No, tutaj opału na jakiś czas wystarczy. Plan na dzisiaj miałem ciutkę inny. Bo mówię, ja i obornik wyrzucę od miśków, tutaj któryś, bo to miałem wczoraj zrobić, a wam trzeba od razu pościelić, bo wy mokro macie. No, od tego miśka można by wyrzucić. No ale mówię dzisiaj mamie rano, że to zrobię. Mama, zostaw na kolejny tydzień. Mówię, kiszonkę wytnę. Zostaw na kolejny tydzień. No i goście mieli być wieczorem, bo mama ma dzisiaj urodziny. No się okazało, że będą koło piętnastej. Także plan dzisiejszego dnia zmodyfikowany. Drewna nawoziłem. Teraz idę kiszonkę odkryć, e, przygotować do oprzętu. Obornik od tych i od tych wyrzucę, żeby już wieczorem krócej oprzęt zajął. No, też miałem dzisiaj tą zasuwę zrobić do tych drzwi. Też już nie zrobię. A, i, i w końcu te H siedem na ledy wymienić w kryjówce. Też miałem w planie na dzień dzisiejszy. To może mi się uda po południu, bo z godzinkę będę miał wolną. Nie, może nie całą. Bo już się zbierałem chyba z pół roku, żeby to zrobić. Kiedyś wam właśnie w filmie nagrałem, jak tu e, w bramie stanąłem i, i przechodziłem na wysokości tego słupa. To mnie w ogóle nie było widać na tych, e, na tych żarówkach, a na ledach zobaczymy. Bo powiem wam, że jest mega duża różnica między kryjówką a Meganą. Kryjówka na zwykłych żarówkach, a Megana full L E D to tak pięknie oświetla drogę. Od razu się lepiej jedzie. Szpadę. I kiszonkę odkryć. No i z tym, z tym, z tym. Z wycięciem tej kiszonki to też się już dłuższy czas zbieramy. Też nie ma kiedy. Wydaje mnie się, że tu kury były, bo coś przegrzebana ta kiszonka jest. Dziadowskie kurczoki. No, jeżeli chodzi o wycinanie kiszonki, to już pół sukcesu jest, bo sześćdziesiątka wyciągnięta jest z tamtego kąta. Tutaj już na wylocie stoi. A, nie wiem, akumulator podłączyć.
Prostownik do akumulatora. Nieważnego, żeby się podładował. No i w końcu będzie trzeba zacząć wycinać. Ale najpierw no trzeba ogrodzenie dla kur zrobić, bo, bo mama nie chciała do tej pory, żebym wycinał, no bo kury to rozgrzebywały. A na taczce się tym siatką przykryje i, i już nie rozgrzebią, nie? Taka sytuacja. No, pod ewentualne wycinanie w przyszłym tygodniu już mam kiszonkę odkrytą. Ja zładuję na teczki. Heh. W tamtych gablach się sztyl zepsuł. Takie mama oprawiła. No jakoś nie na rękę. One są. Ten sztyl jest za długi. No, w sumie jeszcze nie, wyś-, nie wyślizgane. Ale jak się człowiek przyzwyczai, nie wiem, czy do szpadla, czy do gabli, czy wideł, to jak się zmieni, to jest tragedia. Jeszcze coś źle są oprawione, bo one tak na bok patrzą. <laughs> Krzywo. Mama sztyl przykręciła. Ważak! Uciekaj, kocie, uciekaj! Ważak, nie goń kota, nie wolno. Lubimy koty. No, głupie. U kuzyna kota zobaczyłem, ale mają dobry wzrok. Ja myślałem, że pobiegły, bo auto tam drogą przejeżdżało, jechało. Ale nie, tam przy, przy granicy gdzieś w bruździe było kawałek kota widać. Psinka ledwo łazi, a, a idzie za kotem aż miło. No jeszcze poszarpią kuzynowi tą, tą narzutkę. jedenasta godzina. Do południa się wyrobię, żeby tu poogarniać. Nie? Nie bój się. Dzisiaj cię gonił nie będę. Nie chce mi się. Teraz by można od was obornik wyrzucić, nie? Mam tu widły? Mam widły. A, ptaszka pewnie jest tam za ścianą i od tamtej strony zamknięte są też drzwi. Tu od Mućki ze dwie taczki. A, Maćka się ratuje. Mama chyba weterynarza zamawia, inseminatora, nie weterynarza. Nie? Żeby cię zacielić. A nie? Taczka jest tu, więc najpierw od Maćki i dzieci wyrzucę, nie? Myk. Dzieci w następnym tygodniu będziecie uwiązane. Jeszcze macie trochę wolności.
Nie, bubki? Tutaj już mam ogarnięte. Teraz do bydlaków. Wam powiem, że się ciepło zrobiło. Na tym słoneczku to piecze. Także jakby już wiosna była. Te miśki trochę obornika tu mają. Z pięć taczek, cztery, pięć. Bo wczoraj wieczorem nie wyrzucałem, dzisiaj rano też nie było. A wczoraj rano? Kurde, nawet nie pamiętam, czy to jest z dwóch, czy z trzech razy. O. Łeb przełożyła. Co za głupia małpa. Gdyby nie mama, to już byś dawno wisiała na haku w ubojni. Won mi stąd! Głupia małpo. Ja nie wiem, czemu mama cię jeszcze trzyma. Musimy przegadać tą sprawę. I w następnym tygodniu na wakacje. I tutaj mam ogarnięte. Obornik wyrzucony. Pościelone mają. Suchutko. Fajnie. I godzina za osiemnaście się zrobiła. Bo co taczkę wywiozłem, to musiałem bramę zamknąć. A i tak jest łańcuch te naprężony. Bo znowu waliła tak głupia łbem. A pierwszy raz to łańcuszka nie za tego, nie zamknąłem. To mi wylazła. Szmatka jedna. Tutaj się wejrzała, mówię, wracaj na pastwisko. No to długa w tamtą stronę, nie? A tam brama otwarta, to ja przeleciałem przez pomieszczenie i I z patyczkiem ją zaganiałem tutaj z powrotem. Bez sensu taka robota, bez sensu. Za każdym razem otwórz, zamknij bramę, taczkę, wszystko. Ech, przerobić to na wolny. Jak najszybciej. A tą małpę sprzedać. Jejku, misioki. Jeszcze wam pościelić miałem. Tak? Tutaj słomy za dużo to nie ma. Też by pasowało przywieźć i wrzucić. Kurde. I to by pasowało jeszcze dzisiaj zrobić. No i macie pięknie pościelone, nie? Pasuje? Pasuje. Suchutko. Jeszcze to sobie musicie rozpostrzeć i będzie cacy. Piesy leżą. Się opalają piesy. Dwa piesy. Przed bramą, tak? Fajnie świeci, fajnie, ja wiem. A tutaj te małe kurczaczki są. No, teraz już nie takie małe. Ty jeszcze mały się zostałeś, co? Mama je dzisiaj wypuściła, żeby sobie pobiegały. A, muszę odczepić widły. Podczepić. I, i bala słomy przywieźć. Trzeba ich wrzucić do tych małych. Troszkę ciasno. A, było jakiegoś z brzegu wziąć, a nie się tam pchać.
Trochę za wysoko. A i po folii za dużo nie przejechałem. <laughs> Haha. I bal jest, teraz można ciągnik schować. Raz. Dwa. Mam cię. Trzy. <laughs> Cztery. Pięć. Zestarza zestarzałeś się, kolego, wiesz? Wcześniej szybciej już uciekałeś. Albo się spasłeś po prostu. Ech, nie, misioki? A wy się tutaj wyłożyłyście. Nie? Świeża słomka to pasuje. Witłę mam. Ech, grabki mogłem po drodze wziąć. Teraz muszę się wrócić. <laughs> Na ganku sobie ledy naszykowałem, żeby w kryjówce wymienić te. Słomę wrzucę, a później idę do przechowalni. Ziemniaki do oprzętu naszykować dla bydła. Z dwa czy tam trzy kosze. O, przynajmniej trzy, bo to jeszcze na jutro.
I jeszcze muszę pięć worków tych drobnych sadzeniaków zworkować, bo gościu jakiś jutro chce przyjechać. Także no, do drugiej mi zejdzie, a, a po drugiej muszę po, po narzeczoną podskoczyć. I tyle z dzisiejszego dnia. Kolejna rzecz zrobiona. Teraz jeszcze te ziemniaki naszykować. Nie? Bubki? No, ziemniaki naszykowałem na wieczór, na obrzęd. Na jutro już nie zdążę. Idę się myć i jadę. A, mleko po drodze wezmę. Ziemniaki naszykowaliśmy, ale tego już wam nie nagrałem. Zapomniałem kamery ze sobą wziąć. No i w tym filmie to wszystko, więc standardowo, jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!